Jesteśmy radwańscy od 2 tygodni.
Już, tak, od 2 tygodni.
Przyjechaliśmy na podróż poślubną.
Z Wielunia.
No i tak sobie jedziemy.
Z Wielunia.
Numer 19, numer 17.
Z Wielunia.
Tak, wiem.
O, Łukasz!
Siemanko!
Cześć.
Cześć.
Jak tam podróż poślubna?
Przepiękna. Uniwersalna, jedyna w swoim rodzaju.
Niezapomniana na pewno.
Słyszę, czytałem na fejsie, że trochę kryzysik, co wczoraj
Wczoraj,
Tak.
was walnął.
tak.
Lekki był, zwolniliśmy.
Tak, wczoraj musieliśmy troszkę wcześniej zwolnić, zmniejszyć ilość kilometrów i w
Krościenko, Krościence.
Zregenerowaliśmy się i tak.
Krościenku, tak, żeby się zredukować, wyspać się, a dzisiaj czujemy się dużo, dużo lepiej, nie? Także mam nadzieję, że odrobimy te wczorajsze straty i w sobotę,
No. I na metę dzisiaj.
Tak, dzisiaj nie, po prostu założony plan był w terminie zmieścić się
nie, ale w sobotę planujemy zakończyć w terminie, nie?
No.
w godzinach i
To jest nasz cel.
Spoko.
No.
dla nas jak na ludzi, którzy naprawdę jeżdżą w weekendy.
Amatorów luźnego kręcenia w weekendy. Także jesteśmy bardzo mega zadowoleni.
Także dla nas to jest wspaniała
Tak.
Trasa rewelacja, przygoda życia, niezapomniana.
przygoda.
Taka formuła podróży poślubnej, to tak jak mówiliście, to chyba pierwszy raz w dziejach Karpatii albo w ogóle w dziejach ultra.
Karpat,
Nie wiem, trzeba by...
Mamy taką nadzieję, że jesteśmy, tak,
że zapoczątkujemy.
Nie, że
pierwsi mam nadzieję, że będą naśladowcy.
przejdziecie do annałów, do historii, tak?
Tak, kobiety, zapraszam Was. Wspaniała wyprawa. Naprawdę, nie ma czasu myśleć o głupotach. Mąż nie wyda za dużo kasy oprócz jedzenia i wody. Także super sprawa. Nie trzeba się zastanawiać, czy pół dnia leżę na jednej stronie, opalam przód, czy połowę dnia na drugiej stronie. Także
Tak jak trak powiedzie, tak się ustawiasz do słońca, tak?
tak, mało tego. Pięknie wytyczona droga, nie trzeba zbaczać.
Przyjechaliście tutaj jako debiutanci. <clears throat> Powiedzcie, jak ta trasa się ma w ogóle do waszych wyobrażeń o tej trasie?
Znaczy ja powiem tak, ja już od dobrego roku obserwuję tutaj, jak i twój kanał, jak i wszystkie filmiki co do Karpatii. Także przygotowany, wydaje mi się, że jesteśmy na to przygotowani, bo wiedzieliśmy, że będzie ostro i jest ostro, także...
A jak to się ma do tych filmików właśnie?
O, <laughs> znaczy generalnie no filmiki no co, nie pokazują tego, jak jest ciężko.
Trzeba to przeżyć.
Bardziej się tutaj skupiałem na tym, jak uczestnicy, jak jechali, jaki mieli sprzęt, torby założone, plecaki, ile kilogramów i tak dalej.
A o sudokremie jakoś nikt nie wspomniał, tak?
Ale to myślę, że chyba ktoś to jeździ, to chyba już wie.
Ale każdy go ma.
No, także wydaje mi się, że jakby mentalnie na to jesteśmy przygotowani, jest ciężko, bo wiedzieliśmy, że będzie ciężko. No i każdego dnia jest ciężko, <laughs> ale znosimy to, także
Ale jak to powiedzieli? Kto przeżyje Karpatie, przejedzie.
To przeżyje małżeństwo, nie?
nie no to <laughs>
Mam nadzieję, że życie będzie lżejsze niż Karpatia. <laughs> To fajna przygoda.
Grzesiek Brodecki powiedział, że w wywiadzie tak, że kto przejechał Karpatię, ten może zrobić wszystko.
Tak.
tak jest.
Tak jest.
Więc tego się trzymajmy. Pozdrawiamy wszystkich poprzednich uczestników i obecnych. No i oczywiście, jeżeli możemy, to już na filmiku gratulujemy wszystkim tym, którzy i stanęli, i dojechali do mety. Czy nie?
Czujecie już zapach mety?
Nie. Zapach startu, meta wiadomo coraz bliżej, ale za daleko, żeby
Znaczy wszystko idzie według jakby naszego planu.
Tak?
Założyliśmy 7 dni na to i czas maksymalny, czyli 180 godzin.
Aha.
I mniej więcej tak sobie to ustalamy te trasy, żeby to wyrobić limit taki, ten minimalny. Czasem się uda parę kilometrów nadrobić, czasem jeszcze parę kilometrów braknie, wiadomo, zmęczenie też przychodzi.
No ale zapasu trochę macie.
Natomiast tak no to wydaje mi się, że
czasowo powinniśmy to dać radę.
zrobimy to tak, powinniśmy po prostu te 180 godzin to tyle powinniśmy to wykręcić, nie?
Okej. Gdzie nocowaliście do tej pory? Potraficie wymienić?
Pierwszą noc Komańcza po 120 km.
Aha.
Tak, po 80 km była Krępna.
Krępna. Później było
Bo za
Krościenko.
Rytro!
A Rytro.
A, Rytro, Krościenko.
No i wczoraj
Ach, to nawet za Jordanowem jakaś mała miejscowość, tam nam się udało znaleźć.
A.
Zubrzyca Wielka chyba.
Tak, tak, Zembrzyca czy jakoś tak.
Czyli tam Zubrzyca, tak to przejechaliście, czyli przejechaliście spokojnie Rabkę i tam się
Tak.
Tak, i o dziwo ten dzień był bardzo, ten dzień o dziwo był całkiem bardzo fajny.
zagłębiliście w te pagóry. Aha.
No i dzisiaj zobaczymy, no. Planujemy dojechać do Rajczy. Zobaczymy.
Co do tej pory, tak na spontanie, co zapamiętaliście z tej trasy? Może to Monika zapamiętałaś z tej trasy do tej pory. Poza mężem oczywiście.
Nie, innych uczestników. Nie, na pewno, znaczy, co zapamiętałam? Pamięta się każdy, podejrzewam, kawałek tej drogi. Górki, pagórki. Na przykład glebę, którą mam za sobą
O.
Wczoraj.
wczoraj, więc na pewno to zapamiętałam.
Przed Rabką Zdrój.
Jakoś grubo było?
<laughs> Nie. Poszłam jak ścigaczem po asfalcie. Pewno momenty wzlotów i upadków, bo takowe też przychodzą.
Aha.
Jest uśmiech, czasami przez łzy, ale rozkaz generała Pachulskiego trzeba wykonać i jechać do końca. Czy tobie, Łukasz, już zdarzyło się nagrywać na kimkolwiek z maratonów parę <laughs> poślubną?
Nie, nie zdarzyło mi się. Znaczy, sięgam pamięcią, bo mi się dużo par zdarzyło nagrywać, ale żadna nie zadeklarowała, że jest w podróży poślubnej, tak bym powiedział.
Karpatia, Karpatia, a paznokietki trzeba mieć zrobione, nie?
Tak, oczywiście, no w końcu podróż poślubna. Pytanie, co zapamiętam z trasy. Na pewno to, że jakieś może 10 kilometrów wcześniej założyłam właśnie chustkę, ponieważ w kasku było bardzo gorąco, a Maciej do mnie mówi tak, ale wiesz co, napis masz w odwrotną stronę Carpatia Divide.
<laughs> A, okej.
My ogólnie morsujemy, więc dla nas to też jest taka woda za ciepła, dokładnie, także, ale nie, na ten moment jest idealna.
No to za ciepła dla was.
A i jeszcze jedną rzecz zapamiętam z Karpatii. Bardzo życzliwi ludzie mieszkający w górach. Bardzo. Po prostu w którym miejscu w pensjonacie, nie wiem, agroturystyce nie spalibyśmy, spotkaliśmy się z przeuprzejmymi gospodarzami. Także naprawdę mają wielkie, wielkie serducho.
Stópki odpoczywają?
Rewelacja.
No i
Można jechać dalej.
Powiedzcie, jak to właśnie jest w takiej podróży poślubnej? Rozumiem, że akurat w waszym przypadku nie było tematu, że jedno chce jeździć na rowerze, drugie nie chce.
Nie.
nie, poznaliśmy się na rowerze.
W ogóle się poznaliśmy na rowerze.
A poznaliście się w ogóle na rowerze?
Także połączył nas
Tak.
Fajnie.
rower, no i nas trzyma.
Okej.
Później może będzie to elektryk, ale też będzie nas trzymał.
Nie było też nic konkretnie planowane, że akurat przed Karpacją załóżmy ślub i Karpatia to podróż.
Nie.
Tylko wszystko tak się ułożyło samo, że konkretnie
A tak się ułożyło.
Na 5 lat naszej znajomości i dokładnie w ten sam dzień, powiedzmy, wzięliśmy ślub.
chcieliśmy. Tak, pięcioletnią znajomość.
No i się...
Dokładnie w pięciolecie.
Tak.
Tak.
A, okej, super.
No i Karpatia ułożyła się, to pan Pakulski się wstrzelił w terminie.
Tuż przed.
Ale poznaliście się nie na ultra, na rowerze po prostu.
Nie, tam u nas w miejscowości na rowerach.
Na wycieczce.
Tam, gdzie mieszkam.
Mhm.
Tak.
Okej.
Na wspólnych piątkowych, niedzielnych kręceniach.
Na luźnym kręceniu.
A, luźne kręcenie Wieluń, rozumiem.
Tak jest.
Tak, stąd też nasza nazwa małej stronki.
Okej. No to słuchajcie, chyba zacznę rzeczywiście jakoś odpytywać internet, czy ktoś jeszcze był w podróży poślubnej na ultra, bo temat jest naprawdę ciekawy.
Mamy nadzieję, że nie.
Że jesteście
Że jesteśmy pierwsi,
Tak.
prekursorami.
aczkolwiek polecamy szczerze, z całego serca. Wspólna, piękna przygoda.
A jeśli ktoś był?
Można lepiej poznać małżonkę.
No tak, ale to tak cukierkowo wszystko brzmi, no ale wy też jeździcie na rowerze, tak? Więc to też nie jest tak, że wy tu przyjechaliście kompletnie nie wiedząc, o co chodzi, tak?
Jeździmy, to prawda, jeździmy głównie w weekendy, nie w każde.
No ale ile ultra macie za sobą?
Dwa.
Pomorską i Wanogę.
Pomorska w ubiegłym roku i w tym roku Wanoga, no i troszkę był jeszcze gravel po Łódzku, tam 200 parę kilometrów.
Jakiś gravel po Łódzku, Shootermaster. No i więcej nic.
No tak, w kontekście Karpatii to 200 km po płaskim to sprint, tak?
Nie wszędzie chcemy się mieścić w limicie czasowym.
Aha.
Jak na razie to wychodzi.
Ale jeździmy w góry, tak żeby nie było, że jesteśmy pierwszy raz w górach. Jeździmy w góry, mamy przyjaciół, rowerowe lekarstwo z Wałbrzycha, do których bardzo często jeździmy w góry na jednodniowe wypady.
Tak.
Ale takie MTB, MTB.
Tam wisienki nam szykują.
Tak.
Nie tam jakieś szutry czy
Nie.
Nie, MTB.
MTB. Aha.
Także,
No właśnie, czyli fajna rzecz, fajna rzecz, no ale rozumiem, że to trzeba jednak trochę ogarniać, żeby taką Karpatię przejechać, tak?
a czy
No na pewno nie można wskoczyć. Uważam, że
moim zdaniem trzeba też to lubić, bo znaczy lubić, męczyć się, spocić się.
sponiewierać.
My lubimy właśnie tego typu wypady, gdzie wracamy, załóżmy, z gór, gdzie jesteśmy ledwo żywi i cieszymy się tym, że mogliśmy pół dnia pokręcić, a wykręcić 2000 w górę czy 2,5.
Mhm.
Ja jestem jeszcze instruktorką fitnessu, więc też lubię sponiewierać.
Aha.
<laughs> Nie, właśnie
I siebie i innych.
Tak.
poniewieram dziewczyny, siebie też, ale tutaj wiem, co to jest naprawdę taka konkretna poniewierka.
Aha. Aha.
Szczerze mówiąc, nawet jak wyruszamy na luźne kręcenie, to troszkę i tak lubimy podkręcić sobie śrubę, bo zbyt wolno też nie lubimy, więc lubimy się zmęczyć.
Tak, czyli luźne kręcenie zamienia się w niezbyt luźne kręcenie.
No. <laughs>
Chwilami.
Powiedzcie, co to jest najtrudniejszą rzeczą, z którą się trzeba zmierzyć na takiej Karpatii? Ja celowo mówię na Karpatii, ale może na wszystkich ultra, no ale powiedzmy, że no, na takich ultra naprawdę wielodniowych, tak? Co jest największą trudnością, z którą trzeba się zmierzyć, pokonać, jak uważacie?
Czy my założyliśmy sobie, że każdy dzień będzie to tak jakby jednodniową wyprawą, że wyjeżdżamy sobie załóżmy do Wałbrzycha w góry i mamy do pokonania ileś tam kilometrów.
Mhm.
Wiadomo, że no w górach nie można założyć, że to będzie dokładnie taka i taka ilość, bo różne rzeczy mogą się na drodze przytrafić, ale z każdym dniem wyjeżdżaliśmy jak na jakby nową wycieczkę.
I to z planem, tak?
Tu chyba nam pomaga.
Z zaplanowanym przed.
Tak, Maciej logistyk tutaj, żandarm pilnuje pogania owieczki.
Aha.
Znaczy, dzisiaj jest to szósty dzień naszego kręcenia i tak dzisiaj mogę powiedzieć szczerze, że chyba jednak psychicznie trzeba się dobrze nastawić. Znaczy, pokładać sobie to w głowie, nie? Że to nie będzie przejażdżka, tylko to będzie mordęga. Trzeba mieć świadomość tego, że będą wypychy, ciężkie wypychy, pot się leje cały dzień od rana do wieczora i trzeba jakby sobie to ułożyć w głowie, że tak po prostu ma być, musi być i nie ma planu B.
No i pokonywać te bóle.
Jak się już stanęło na starcie, po prostu trzeba to robić i tyle.
I że tego się, że tu nic łatwo nie będzie, tak?
Także głowa. Tak, nic łatwo nie będzie i za rogiem nie stoi ktoś z rosołem, tylko trzeba to po prostu no, wszystko sobie zaplanować, tak?
Kilometry same nie <laughs> podają.
Spanie, jedzenie, bagaż, ileś kilogramów w torbach, czy jest sens brać, czy nie.
Aha.
Także głowa, głowa, jeszcze raz głowa. Głowa.
A jak wyposażenie właśnie, bo ja też wspomniałeś o tym bagażu, jak to się ma do tych nizinnych ultra? Jest jakaś różnica, czy?
Znaczy, <laughs> do tej pory było tak, że w tych dwóch ultramaratonach braliśmy z sobą namiot, który się w ogóle nie przydał, bo spaliśmy gdzieś właśnie w jakichś pensjonatach i tym razem zaryzykowaliśmy i przyjechaliśmy bez namiotu, aczkolwiek biwi mamy w razie W i materac.
Aha. I co? A, czyli macie jednak jakiś tam kompletny backup.
Tak, natomiast nie mamy żadnego namiotu, nic, żadnego zadaszenia.
Aha.
Postawiliśmy na troszkę odchudzenie tego roweru, bo w górach jednak wiadomo, no, każdy kilogram to jest o kilogram za dużo, jak już ktoś to powiedział.
Czyli różnicą jest po prostu waga sprzętu, tak? Znaczy,
Tak, staraliśmy się ograniczyć, gdzie i tak wyszło tego sporo w porównaniu do innych pewnie zawodników. No ale no, to minimum trzeba mieć, bo to też nie ma się pewności, gdzie się wyląduje w nocy na przykład, nie?
Nigdy nie wiadomo, co się może przydać.
Czy się uda znaleźć coś.
no tak, zresztą wożenie na przykład części zamiennych czy narzędzi, no to jest też kwestia psychiki, tak?
Tak.
Mam w razie czego to, to, to i to.
Klocki hamulcowe, no to wiadomo, no to trzeba mieć, bo to w górach to szybko się wypala.
Tak. No tak, tym bardziej jakby burza przyszła czy coś tam.
Tak, natomiast przede wszystkim opony, o których już mieliśmy okazję na stronie porozmawiać. Testujemy, jesteśmy bardzo zachwyceni tymi oponami.
Aha.
Polecamy.
Rozumiem, że opony marki dobrze sprawdzone.
Oczywiście.
<laughs>
No i tyle, no i nie przesadzać oczywiście z tym bagażem, bo to targać to wszystko na plecach to wiadomo, że jest ciężko.
Jakiejś awarii, kontuzji po drodze nie było? No to mówiłaś, Monika, o wywrotce jakiejś, to?
Była tutaj, tak, wczoraj, przed wjazdem do...
Tak, mała wywrotka wczoraj. Po prostu na wszystkich kamieniach było idealnie, a na gładkim terenie bokiem poszłam i tyle. Dlatego bez większych konsekwencji.
Ale bez jakichś większych konsekwencji. No i jeszcze na koniec oczywiście takie durne pytanie trochę jak na 500 kilometr. To co, widzimy się w zeszłym roku, tak? W przyszłym roku, tak?
Oczywiście, że tak. <laughs> Już nie możemy się doczekać. <laughs>
Rozumiem.
No.
A trasa w ogóle była za łatwa, tak?
Tak.
Jest za łatwa, tak.
Cały czas jest po prostu, cały czas jest z górki. Ja nie wiem, jak to jest wymyślone.
Okej. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę miłą.
Dzięki bardzo.
Poproszę na odjezdnym jakieś epickie machnięcie.
No to
Cześć, cześć.